Cześć, witam w kolejnym miedzianym szorcie przed maturą. No to cóż, zaczynamy! No i mamy funkcję określoną wzorem f od x równa się minus x kwadrat minus 4x plus 5. I mamy określić jej zbiór wartości. Jak się określa zbiór wartości funkcji kwadratowej? No prościutka sprawa. Przypominamy sobie o tym, że jak mamy tutaj oś liczbową, no to zbiór wartości, jeżeli mamy funkcję kwadratową na przykład z ramionami do góry, no to będzie tutaj ten punkt do plus nieskończoności, czyli tutaj będzie od q do plus nieskończoności. Z kolei jeżeli mamy funkcję kwadratową z ramionami do dołu, no to tu by byłoby gdzieś jakieś q w tym miejscu, no to zbiór wartości byłby od minus nieskończoności do tego q. Więcej informacji oczywiście w filmach o funkcji kwadratowej. No to przeanalizujmy sobie, co się dzieje tutaj. Na początek weźmy sobie układ współrzędnych. To nie musi być dokładny rysunek oczywiście, ale tak, żeby mniej więcej to wyglądało. Czyli tu mamy oś x, tu mamy oś y. Pierwsza sprawa, tu jest wyraz wolny, piąteczka. Co to jest? To jest punkt przecięcia się z osią y, bo ten punkt z przecięcia się z osią y będzie miał współrzędne 0 i 5. Czyli tu będzie 0, tu będzie gdzieś, powiedzmy piątka, czyli ten punkt będzie należał tu do wykresu tej funkcji. Teraz następnie patrzymy na współczynnik a. A jest ujemne, czyli ramiona są do dołu. Czyli funkcja mogłaby wyglądać w ten sposób, no ewentualnie jeszcze mogłaby wyglądać w ten sposób, ale nie jest to istotne w tym momencie. Czyli widzimy, że zbiór wartości to będzie od minus nieskończoności do czego? Tu jest wierzchołek W o współrzędnych P i Q i to Q jest w tym miejscu. O, tutaj jest to Q. Czyli zbiór wartości to jest od minus nieskończoności do tego Q. Oczywiście razem z Q. No i już widać na pierwszy rzut oka, co jest prawidłową odpowiedzią. Pierwsza sprawa, już odpada nam od minus 9 do plus nieskończoności, gdyż przy nieskończoności zawsze jest nawias otwarty, czyli to odpada. Następnie już nam odpada od 9 do plus nieskończoności, no bo od 9 do plus nieskończoności to byłoby od 9 do nieskończoności, a u nas jest od minus nieskończoności do Q, czyli to również nam odpada. Następnie zostały dwie odpowiedzi C i D, ale już widzimy, że Q jest większe od 5, czyli nie może być od minus nieskończoności do minus 9, bo minus 9 byłoby gdzieś tam na dole, czyli byłoby kompletnie bez sensu. Czyli to nam odpada, czyli prawidłową odpowiedzią jest tylko i wyłącznie odpowiedź D, od minus nieskończoności do 9. Ale nieprzekonani mogą sobie oczywiście obliczyć jeszcze Q. Przypominamy, że Q to jest
Minus delta przez 4a.
deltę obliczamy sobie oczywiście tutaj, że spisujemy, że jest,
A równa się minus 1, b równa się minus 4, c równa się 5, czyli będziemy mieli deltę minus 4 do kwadratu, odjąć 4 razy minus 1 razy 5, to się będzie oczywiście równało 36.
czyli delta to jest minus 36 przez 4 razy a, czyli minus 1, czyli mamy minus 36 przez minus 4, czyli jest 9. Dokładnie to samo 9, co tutaj. Czyli zbiorem wartości jest zbiór od minus nieskończoności do 9. No i to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy szorcik. Jeżeli materiał się podobał, to nie zapomnij zostawić łapkę w górę, napisać mi komentarz, polecić znajomym, no i oczywiście subskrybować kanał. Do zobaczenia w następnych materiałach. Cześć!